No, cieszę się, że wielu zawodników wróciło po przebytej chorobie. Trenowaliśmy początkowo w małej grupie, było to kilku zawodników, później stopniowo dochodzili kolejni. Można powiedzieć, że dopiero od kilku dni, od tygodnia prawdopodobnie trenujemy już praktycznie całym zespołem, chociaż na temat składu kadry no, trudno nawet dzisiaj, dzień przed meczem powiedzieć, kto będzie ostatecznie do dyspozycji, bo to też będziemy brali pod uwagę odczucia indywidualne zawodników. Wielu z tych zawodników, którzy dzisiaj są w kadrze Piasta, pokazało, że potrafi odpowiednio przygotować się do meczu derbowego i pokazało, że te emocje zawsze są, ale potrafią panować też nad tymi emocjami.
Myślę, że derby to jest troszkę inne spotkanie. Wiadomo, że tylko 3 punkty, ale jednak derby to derby i pamiętam w ostatnich latach spotkania z Górnikiem zawsze były mocno na styku, jak to się mówi. Ale my patrzymy przede wszystkim na siebie, bo chcemy wygrać, chcemy grać skuteczny futbol, zacząć punktować, bo to jest najważniejsze. Myślę, że jeśli chodzi o zespół, no to nadal jesteśmy pewni swoich umiejętności. I wiadomo, że derbowe spotkanie jest troszkę inna specyfikacja, wiadomo, nie będzie kibiców, ale na pewno to będzie ciężkie spotkanie.
Jak gdyby zaakceptowaliśmy tą sytuację, chociaż tęsknimy za tymi derbami, za tymi meczami, gdzie kibice żywiołowo i spontanicznie reagują w trakcie meczu.
Trochę tych spotkań derbowych już było, w których brałem udział, ale można powiedzieć, że każde spotkanie jest inne, każde spotkanie pisze inną historię. Obie drużyny podczas tych derbów w różnych były miejscach tabeli, więc ciężko jakoś tak porównywać te spotkania, bo tak jak właśnie powiedziałem, każde spotkanie jest inne i myślę, że to będzie korzystne dla nas.